Niedziela, dzisiaj robimy wyjazd do Mikolina na ognisko. Jesteśmy w punkcie zbornym za hotelem Słociak. Trochę aut się już nazbierało. Zobaczcie, jak to wygląda. 13, 6, 7, 8, 9, 13 aut. A teraz jeszcze tylko szybka odprawa i będziemy za chwilę startować. Tu po lewej stronie mamy coś takiego, co się nazywa Potok Pruszkowski. To jesteśmy na pierwszym punkcie postoju, tak zwana przeprawa Kąty. Podobno tutaj czołgami się kiedyś przeprawiali za czasów komuny. Ta przeprawa jest tutaj w tym miejscu. Słyszałem, że to dno jest po prostu tutaj wybetonowane.
Nie trzyma.
No faktycznie, 14 ekip.
Ale mąż prowadzi, także.
Chodź! To ktoś dojechał jeszcze. A wyście dojechali. A, no właśnie.
Lewą stroną, lewą stroną.
A właśnie nie byłem pewien.
Kolejnym punktem naszej wycieczki są tak zwane Zakola Odry przy rezerwacie przyrody Narok. Rezerwat przyrody jest z tej strony. Droga jest przejezdna. Według wszelkich zapisów na mapach można tędy normalnie jeździć, ale już niestety tutaj wszystko po prawej stronie to jest rezerwat i tutaj jest wstęp zabroniony. Zatrzymaliśmy się tutaj, bo to jest przepiękne miejsce, jeżeli to jest raj w zasadzie dla wędkarzy. Przepiękne miejsce wędkarskie. Pięknie są zakola Odry widać. Zaraz wam to pokażę. A w zasadzie taką dziką naturę troszeczkę. Bo tu jakieś wysepki są i... Patrzcie, tam ptactwo jest w ogóle na rzece.
No.
No to może być ciekawie. Drzewa były powycinane. A zobaczymy, jak ta droga będzie wyglądać. No to powiem wam, że droga może być ciekawa.
Przejdziemy, dawaj.
Jakby ktoś tam utknął, to dajcie znać od razu. Tutaj po prawej stronie mijamy zabytkowy jaz kołowy, to on ma ponad 100 lat i to jest na takich podjazdach kolejowych, oni po prostu go na zimę rozwijają. Ponieważ nas jest trochę tutaj więcej, więc ognisko zrobimy na takiej polance, która jest kawałek dalej, więc będziemy musieli się troszeczkę tak, że tak powiem, zawrócić w koło, ale cały czas jedziemy jedną wstęgą.
Ostrożnie przy rzece przejeżdżajcie. No i dotarliśmy do ogniska. Już się rozpala. Także za chwilę będzie płonąć.
Prezydenckie. I jako pierwsi pojawiliśmy się przy urnie, żeby złożyć swój głos.
Też. Wszyscy są w szoku, że przejechał całą trasę.
Ja też.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end, 'cause you've been a good friend.
Ognisko skończone i w tym momencie tutaj udajemy się do pomnika żołnierzy sowieckich w Mikolinie. No i tutaj się zaczyna błotnisty odcinek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak błotka dużo nie było. Także nie było tak źle. No, kolejnym punktem naszej wycieczki jest pomnik żołnierzy sowieckich w Mikolinie.
A dlatego się tak,
Co ja pisałem, że błota nie przewiduje, tak?
że będzie lajtowa turystyczna trasa.
Podrzucisz mi kawałek, bo mi się nie chce dreptać? No z grubsza tylko. Dobra.
I to trochę zrzuciło w pole i on później nie mógł wyjść już. Ale szedł przed tył.
No, spokojnie.
Powiem ci, zaparł się.
No, jestem w szoku, po prostu podziwiam to auto.
Rolnik, kurde. Trochę my przeczyścili nagar dzisiaj.
No dzisiaj tak. <laughs> No ale po prostu...
Tu jest, widzę, tutaj widzę, jest niżej trochę ten. Już rolnik lepiej dał.
Ale tu już jest twardo, wiesz?
Tam zrobił, wiesz, to taką mega kopę, nie?
No, dzięki za podwózkę.
Dzięki, nie ma problemu.
Dobra, uratowany. Jedziemy dalej.
Ale ja mam tego zielonego.
No właśnie, i teraz którędy? No i to są takie rozterki. Jechać w lewo czy w prawo? Spróbujemy pojechać prawą stroną wału.
Mhm.
Jest błotko.
Sam chciałeś tu butko się pakować.
On ma gorzej.
No i kolejnym punktem naszej wycieczki jest przeprawa Kąty, ale tym razem z drugiej strony. Już tam podchodzę, żeby wam pokazać, jak to wygląda.
Postoju, żeby to, wiesz, ludzi sobie załatwić.
Nie no, ale jestem w szoku, jak on jedzie ten VW. Po prostu... Znaczy, to, że tam w tamtym błocie ugrzązł, to powiedzmy sobie...
Tak.
To miał tam prawo. Ja się sam zastanawiałem, czy ja tam nie ugrzęznę, nie? Jest wyjazd, to i są awarie. Zdarzają się. To nie jest akurat. Znaczy klemę odepnij już, ale zmierzymy ten akumulator, wiesz?
Dobra.
Jak będzie miał multimetr, kolega.
Koło komina my są.
Niech poda numer telefonu.
Właśnie.
Wszystko dobrze.
Halo, halo, słyszycie nas?
Ale są bliżej.
Podajcie numer telefonu.
Powiedz, że ja na WhatsAppa wyślę 787, no.
Dobra? Okej, zaraz się z wami skontaktujemy.
Pineskę wyślemy.
Pineskę dostaniecie.
Z lokalizacją, tak.
Dobra, podpisany jest zgubiony. Idealnie twoje plecy się przydadzą z napisem. Nie ruszaj się właśnie.
Słuchajcie, przywiozłem was tutaj, bo to jest przedostatni punkt naszej wycieczki. To jest tak zwana przystań kajakowa Borki. Przepiękne miejsce na ryby. Jeżeli ktoś wędkuje, to polecam. Tylko to jest tabliczka teren prywatny. Ale wiem, kto ją postawił. Generalnie dbają o ten teren. Także starajmy się tutaj za bardzo nie narozrabiać. Zaparkujemy, zaraz stąd uciekamy.
No dobra, tarakan się zgubił, trudno.
Tarakan jedzie sholować pick-upa, nie?
Tak?
Tak.
No mówili, no.
No dobra. Miałem to zrobić, ale nam do końca zostało pół godziny jeszcze, więc ktoś was musi poprowadzić.
W tym samym kierunku jadą, wiesz.
Aha, okej. Słuchajcie, tu jest taki fajny mostek. Stary był, ale się zawalił. Widzę, że nowy zbudowali. W czerwcu go jeszcze nie było. Piękne miejsce na zdjęcie, jakby ktoś chciał.
O, poczekać na transportera. Wyskoczył pięknie.
Tutaj jedziemy pomiędzy starym korytem Odry a aktualną Odrą.
Nagrało się?
Pewnie!
Sołtys pozdrawia!
Myślałem, że wiesz, ja się grzebnę, wyjdę, ja stanąłem, że dobra, to Pajero mi ciągnie do tyłu, no i Pajero też stanęło.
No myśmy, wiesz, podjechali w tytę daleko, nie?
Zajebiście. Próbowaliśmy kolegę ratować i się sami kuźwa zakopaliśmy. Bo cofaliśmy, cofaliśmy, bo nas też ciągle znosiło. Za trzecim razem się zakopaliśmy.
No to nie wiem, czy ta linka wytrzyma, może się odsuńcie.
Kurwa.
No, dlatego ja mam ten pas mocny trochę.
A ja może ten.
Kurwa. Nie ma sprzęgła.
Co, robimy ognisko i zostajemy, co?
Wiesz co? Ja mam kinetyka. Bo na tym pasku to tak.
Najpierw trzeba właśnie przekreślać. I to zaraz powinno się samo, wiesz, zacisnąć.
No dobra, to co? To teraz się...
A jak nie, to jeszcze ty będziesz ją podjechać.
Tylko się odsuńcie, odsuńcie się od tego, bo jak to szczeli, to może lecieć. Jeszcze raz!
A i do kolei.
Kierę w lewo! Tak, tylko musisz fest szarpnąć, musisz bardziej w lewo na prosto, żeby mi być w kolejnach.
Może go popchamy, co? Z tyłu, czy nie? Co? Jacek? Jak popchamy? No. No kurwa poszło, widzicie? Wystarczy popchać. Dzięki, brawo!
Straty żadne, ale niepotrzebnie hamowałeś. Cofnij trochę, żeby lina przeskoczyła.
Znaczy ja nie hamowałem, ja dopiero teraz stanąłem, wiesz?
No ale musisz cofnąć trochę, albo linę odczepimy, czekaj. Dawaj do tyłu, no.
No, do tyłu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, stój.
Dobra.
Słuchaj, ja podjadę do przodu, nie odczepiamy liny, bo jak nie wyskoczy, to nie będziemy zaczepiać drugi raz, co?
No ale to nie podjedziesz, bo ja ci zablokowałem.
Ale to kawałek zjadę jeszcze, tyle, żeby on tu wyskoczył, co?
No dobra.
Słuchaj. Podjedziemy jeszcze ten kawałek, żeby tylko wyskoczył z tej tarczy na dół. No.
Dobra, stój, stój!
Udało się.
Będzie zdjęcie tych właśnie, którzy przeżyli do końca. No bo trochę odpadło ekip, nie? No, to na zakończenie. Na razie.
To zaś.
Możecie krzyknąć, że fajnie było, to się ten na filmie nagra.
A tych, co nie było, to niech żałują.
Zajebiście.
O, bardzo dobre stwierdzenie. Jedziemy, na razie.